Chcielibyśmy dzisiaj rozważać kolejny fragment Ewangelii, Ewangelii według świętego Jana, rozdział 6, wersety od 24 do 35. Zapraszamy Ciebie, Duchu Święty, prosimy o Twoje światło, aby jak najwięcej z tego słowa dotarło do naszego serca, umocniło naszą wiarę. A kiedy ludzie z tłumu zauważyli, że nie ma tam Jezusa ani Jego uczniów, wsiedli do łodzi, dotarli do Kafarnaum i tam szukali Jezusa. Gdy zaś odnaleźli Go na przeciwległym brzegu, rzekli do Niego: Rabbi, kiedy tu przybyłeś? W odpowiedzi rzekł im Jezus: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, szukacie mnie nie dlatego, że widzieliście znaki, ale dlatego, że jedliście chleb dosyta. Zabiegajcie nie o ten pokarm, który niszczeje, ale o ten, który trwa na życie wieczne, a który da wam Syn Człowieczy. Jego to bowiem pieczęcią swą naznaczył Bóg Ojciec. Oni zaś rzekli do Niego: Cóż mamy czynić, abyśmy wykonywali dzieła Boga? Jezus odpowiadając, rzekł do nich: Na tym polega dzieło Boga, abyście wierzyli w tego, którego On posłał. Rzekli do Niego: Jaki więc Ty uczynisz znak, abyśmy go zobaczyli i Tobie uwierzyli? Cóż zdziałasz? Ojcowie nasi jedli mannę na pustyni, jak napisano, dał im do jedzenia chleb z nieba. Rzekł do nich Jezus: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, nie Mojżesz dał wam chleb z nieba, ale dopiero Ojciec mój daje wam prawdziwy chleb z nieba. Albowiem chlebem Bożym jest ten, który z nieba zstępuje i życie daje światu. Rzekli więc do Niego: Panie, dawaj nam zawsze ten chleb. Odpowiedział im Jezus: Ja jestem chlebem życia. Kto do mnie przychodzi, nie będzie łaknął, a kto we mnie wierzy, nigdy pragnąć nie będzie. Oto słowo Pańskie. Dzisiaj Jezus mówi nam, że tylko On może zaspokoić najgłębsze pragnienia naszego serca, naszej duszy. Ta rozmowa ma miejsce krótko po cudzie rozmnożenia chleba, kiedy zebrani ludzie doświadczyli, że Jezus z kilku chlebów dzięki Jego modlitwie ta ilość tak się zwiększyła, że starczyło dla wszystkich, aby się najedli i aby jeszcze zostały kosze pozostałych części po chlebie.
Jezus dzisiaj zwraca uwagę na to, że jest głód fizyczny, którego wszyscy doświadczamy, głód chleba, jedzenia, ale jest też taki głód, który nazywamy głodem duchowym, głodem serca, który właśnie tylko Bóg może zaspokoić. O tym często mówi papież Franciszek. Tylko Bóg jest w stanie zaspokoić serce człowieka. Jezus zwraca na to uwagę, żebyśmy pamiętali o tym głodzie, że to jest ten najważniejszy głód, głód obecności Boga w moim życiu, w moim sercu, w mojej duszy, w mojej codzienności. I zebrani pytają Jezusa, jak mogą wykonywać wielkie dzieła Boże. Jezus mówi: wierzcie w tego, którego Bóg Ojciec posłał, czyli wierzcie we mnie. Więc nawet nie tyle chodzi o to, żeby oni wykonywali jakieś wielkie dzieła, ale żeby uwierzyli Jezusowi. A jak to się może dokonać? Poprzez bardzo zażyłą, osobistą relację z Nim, poprzez modlitwę, poprzez przyjmowanie Go w Komunii Świętej, kiedy On dotyka naszego serca, uzdrawia nasze serce, wypełnia nas swoją miłością, swoim pokojem, swoją obecnością. Czasami jest tak, że nie możemy iść do Komunii Świętej, bo tak się potoczyło nasze życie. I wtedy tą miłość okazujemy Mu przez to, że nie przyjmujemy Go w Komunii Świętej, ale jesteśmy w Kościele, mówimy Mu o naszym pragnieniu, o naszej tęsknocie. Jak czytamy w tym fragmencie, kto do mnie przychodzi, nie będzie łaknął, a kto we mnie wierzy, nigdy pragnąć nie będzie. Ufajmy tym słowom Jezusa, że On i tylko On jest w stanie zaspokoić nasze serce. Dzielmy się też tym rozważaniem, aby jak najwięcej osób usłyszało o tej prawdzie, że tylko w Jezusie jesteśmy w stanie odnaleźć ten prawdziwy pokój, którego na dnie serca wszyscy szukamy. Do zobaczenia z Panem Bogiem.
Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału. Śledź nas na bieżąco.